Wojewódzki i Figurski w dobrej formie od rana.
Ty chyba wiesz najlepiej, jak sława potrafi zniszczyć charakter człowieka, jak potrafi przygnieść, jak potrafi przygnębić, zmusić do tego, do tego ruchu, przed którym człowiek chyba tak naprawdę powstrzymuje się, ale myśląc sobie, jestem stary, jestem nikim, jednak nalewa.
Nie, jak sława i starość. Ale to jest... Ale to jest ciągle ten sam ruch. To jest taki sam ruch jak w szachach, tylko do góry.
Nalewa, nalewa kolejny kieliszek i kolejną szklankę. A zdarza, zdarzają się momenty, że już bezpośrednio z butelki, czy, czy, czy jeszcze cały czas używasz zastawy?
Nie, bo butelka jest ciężka.
A,
Proszę Państwa, jeśli w- przypomnimy tytuły piosenek tej pani, a znam ją osobiście, to komu więcej, komu mniej.
no to
Wszystko, czego dziś chce, karmazynowa noc.
rysuje się smutna historia. No, no.
Wiadomo, kiedy jest karmazynowa noc. Jak człowiek już tyle wypije, że widzi tylko i wyłącznie kolory. Kolory na ścianie, na suficie, w toalecie. Ciągle kolory.
Proszę Państwa, w dzisiejszych czasach na rynku wydawniczym tak zwane gadzinówki bardzo walczą o klienta, o prymat, o czytelnika. Stąd też no, różnego rodzaju konfabulacje. Tym razem Rewia donosi,
Ja bym nie sugerował, że to jest konfabulacja, Michale, bo niestety środowisko o tym mówi.
Rewia donosi, proszę Państwa, że uwaga, Izabela Trojanowska ostatnio nie pojawiła się na planie Klanu ze względu na nawrót, nawrót choroby alkoholowej.
Proszę Państwa, Bogusław Wołoszański. Bogusław Wołoszański przeczyta, jak to było. Bogusławie, bardzo proszę.
Wczesny poranek, początek lutego. Kierowca, jak zawsze w tych dniach, w których Izabela Trojanowska ma zdjęcia w Klanie, podjeżdża pod jej dom.
Ż.
Zawsze punktualna, ale tym razem nie zjawia się o umówionej godzinie.
Czas mija.
Koledzy są zdenerwowani. Nie tylko dlatego, że z powodu nieobecności Izabeli przepadnie dzień zdjęciowy.
Gdzie ona jest? Gdzie ona jest? Nie schodzi!
Znając problem alkoholowy koleżanki, zastanawiają się, czy tym razem naprawdę nie stało jej się coś złego.
Może tam leży nieprzytomna, albo co?
W końcu różnie z nią bywało. Docierała na plan zmęczona, zła, niewyspana, a nawet mocno poobijana.
No, przepraszam, się spóźniłem, kurwa,
Ta Izabela Trojanowska.
Gdy udało się w końcu do niej dodzwonić, jej głos nie pozostawiał wątpliwości. Miała tak zwaną ciężką noc.
Proszę Państwa, posłuchajmy. Izabela Trojanowska.
Leżę, leżę, uwaliłem się jak zwierzę czystą wódką.
Poranny wojewódzki i figurski. Poranny W F. Ćwiczę już od ósmej do dziesiątej. Codziennie rano w Esce Rock.
Więcej na w w w kropka eska rock kropka p l.